Dziś chcę opowiedzieć o czymś, co wyszło z MetaFAIR pod wodzą Yanna LeCuna, co pokazuje zupełnie inny rodzaj kształtującej się AI. Nie opiera się ona na generowaniu tekstu ani na lepszym przewidywaniu słów. Zamiast tego porzuca ideę, że inteligencja musi skupiać się na słowach, i stawia na bezpośrednie przewidywanie znaczenia. A gdy zobaczysz, jak to działa, poczujesz, że to era po LLM, a nie tylko kolejna aktualizacja. To, co zbudowali, to VL-JEPA, czyli Vision Language Joint Embedding Predictive Architecture. Nazwa brzmi skomplikowanie, ale idea jest zaskakująco prosta. A gdy to zrozumiesz, wiele wyborów w nowoczesnej AI nagle wyda się nieefektywnych lub zbędnych. Aby zrozumieć, dlaczego to ważne, przyjrzyjmy się, jak dziś działają modele wizyjno-językowe. Obecnie większość LLM-ów działa według tego samego schematu. Pokazujesz im obraz lub film, dajesz instrukcję lub pytanie, a one generują tekst, token po tokenie. Tak działa opisywanie obrazów, wizualne odpowiadanie na pytania i większość modeli multimodalnych. Są szkolone, by przewidywać kolejne słowa, raz za razem. To podejście działa, ale wiąże się z pewnymi ukrytymi problemami. Pierwszym problemem jest to, że modele te uczą się rzeczy, które nie wpływają na poprawność. Weźmy prosty przykład. Pytasz, co się stanie, gdy przełączę ten włącznik światła? Istnieje wiele odpowiedzi, które są całkowicie poprawne. Światło gaśnie, w pokoju robi się ciemniej, lampa przestaje świecić. Ludzie od razu widzą, że wszystkie te zdania opisują ten sam wynik. Ale dla modelu opartego na tokenach te odpowiedzi są zupełnie inne. To różne sekwencje symboli, które niemal się nie pokrywają. Podczas nauki model musi przyswoić konkretne frazy i strukturę, choć nie zmienia to znaczenia. Wiele wysiłku idzie w modelowanie formy językowej zamiast samej idei. Drugi problem pojawia się przy korzystaniu z tych systemów w czasie rzeczywistym. Generowanie token po tokenie jest wolne przy wideo na żywo, robotyce czy systemach działających ciągle. Nie wiesz, co model ma na myśli, dopóki nie skończy generować tekstu. Semantyka pojawia się dopiero na samym końcu procesu dekodowania. To zwiększa opóźnienia, zużywa moc i utrudnia selektywną aktualizację danych. Właśnie tutaj VL-JEPA wybiera zupełnie inną drogę. Zamiast przewidywać słowa, VL-JEPA przewiduje osadzenia, embeddings. To ciągłe wektory reprezentujące bezpośrednio znaczenie, a nie formę języka. Podczas treningu model w ogóle nie próbuje generować tekstu. Uczy się mapować obraz i tekst bezpośrednio na semantyczną reprezentację odpowiedzi. System składa się z czterech głównych części i każda ma określoną rolę. Najpierw koder wizualny. Pobiera on obraz lub klatki wideo i kompresuje je w osadzenia wizualne. Można o nich myśleć jak o tokenach, ale to ciągłe wektory, nie symbole. Używają tu V-JEPA 2, transformera wizyjnego z 304 milionami parametrami, który pozostaje zamrożony. Następnie predyktor, który jest sercem całego tego systemu. Moduł ten pobiera osadzenia i zapytanie, po czym przewiduje, jak powinno wyglądać osadzenie odpowiedzi. Zbudowano go z warstw Llama 3.2.1b, ale bez maskowania przyczynowego. Oznacza to, że wszystko może na siebie wpływać. Obraz i tekst współdziałają swobodnie. Potem koder Y. Przekształca on tekst docelowy w osadzenie, które staje się celem uczenia. Co ważne, ta reprezentacja ma oddawać znaczenie odpowiedzi, a nie dokładne słownictwo.
Na końcu dekoder Y. Ta część bierze w tym wszystkim znikomy udział. W ogóle nie uczestniczy on w procesie szkolenia modelu. W czasie wnioskowania używa się go tylko wtedy, gdy potrzebny jest czytelny tekst. Przez większość czasu model operuje wyłącznie w przestrzeni osadzeń. Trening to prosta pętla. Podajesz obraz, zapytanie i odpowiedź docelową. Koder Y zmienia odpowiedź w osadzenie. Predyktor próbuje wytworzyć to samo na bazie obrazu i pytania. Strata jest liczona bezpośrednio w przestrzeni osadzeń, a nie tokenów. Kluczowe jest to, jak model uczy się bez zapadania się wszystkiego w szum. Model jest szkolony tak, by przybliżać się do poprawnego znaczenia, oddzielając inne odpowiedzi. W praktyce wymusza to na systemie budowę strukturalnej przestrzeni semantycznej. Podobne odpowiedzi naturalnie się grupują, a inne pozostają daleko od siebie. Zamiast zapamiętywać frazy, model porządkuje znaczenia, co czyni reprezentację stabilną i użyteczną. To prowadzi do kluczowego wniosku dotyczącego całego tego podejścia. W przestrzeni tokenów wiele poprawnych odpowiedzi może być od siebie bardzo odległych. W przestrzeni osadzeń te same odpowiedzi mogą znajdować się blisko siebie. To zmienia chaotyczny problem multimodalny w uporządkowany problem jednomodalny. Model nie musi już zgadywać słownictwa, musi jedynie zrozumieć, co oznacza odpowiedź. Dzięki temu VL-JEPA nie wymaga ciężkiego dekodera językowego podczas szkolenia. Nie uczy się pisać zdań, ale uczy się przewidywać semantykę. Sama ta zmiana eliminuje z systemu ogromną ilość niepotrzebnej pracy. I widać to wyraźnie w osiąganych wynikach. By sprawdzić tę ideę, badacze przeprowadzili porównanie, w którym niemal nic nie zmieniano. Ten sam koder, rozdzielczość, klatkaż, dane, rozmiar partii i liczba kroków szkoleniowych. Jedyną różnicą było to, co modele miały za zadanie przewidywać. Jeden model szedł standardową drogą, przewidując tokeny za pomocą miliarda parametrów. Wersja VL-JEPA przewidywała osadzenia, używając predyktora o około 500 milionów parametrów. System oparty na osadzeniach miał więc o połowę mniej parametrów do wytrenowania. Na początku oba systemy wyglądają podobnie. Po 500 tysiącach próbkach wyniki są komparowalne, jednak w miarę dalszego treningu wyłania się wyraźny wzorec. VL-JEPA zaczyna poprawiać się szybciej i robi to przez cały czas. Po 5 milionach próbkach osiąga 14,7 CIDER w opisywaniu wideo, przy gdy model tokenowy ma około 7,1. Dokładność klasyfikacji VL-JEPA skacze do 35% top 5 wobec 27% dla modelu bazowego. I ta różnica wcale nie maleje z czasem. Przy 15 milionach próbkach różnica nadal się utrzymuje. VL-JEPA uczy się wydajniej, nawet mniej parametrów. To nie jest kwestia dostrojenia, ale przewaga strukturalna. Historia nie kończy się na samej wydajności szkolenia. Wnioskowanie to moment, w którym to podejście błyszczy, zwłaszcza w przypadku wideo, ponieważ VL-JEPA tworzy strumień osadzeń, wspiera tak zwane dekodowanie selektywne. Zamiast tworzyć tekst w stałych odstępach, monitorujesz zmiany osadzeń w czasie. Jeśli znaczenie jest stabilne, nic nie jest dekodowane. Jeśli nastąpi istotna zmiana semantyczna, następuje dekodowanie. Protestowano to na długich filmach instruktażowych z Ego Exo 4. Filmy te trwają średnio 6 minut i zawierają około 143 anotacje działań każdy. Dekodowanie tekstu jest kosztowne, więc celem jest odzyskanie anotacji przy rzadkim dekodowaniu. Porównano dwie strategie: dekodowanie jednostajne w stałych odstępach albo dekodowanie oparte na osadzeniach, grupujące je w spójne segmenty. Wynik jest jednoznaczny. By dorównać dekodowanie co sekundę, VL-JEPA musi dekodować tylko raz na 2,35 sekundy. To prawie trzykrotna redukcja operacji dekodowania przy podobnych wynikach CIDER. Bez sztuczek z pamięcią czy gimnastyki z Canva Cache. To po prostu konsekwencja pracy w przestrzeni semantycznej. Jest to ważne dla systemów czasu rzeczywistego, jak okulary czy roboty, gdzie liczy się koszt i opóźnienie. Kolejną wielką zaletą jest wszechstronność. VL-JEPA radzi się z generowaniem, klasyfikacją, wyszukiwaniem i VQA w ramach tej samej architektury.
Nie ma osobnych głów na zadań albo oddzielnych modeli. W klasyfikacji etykiety zamieniane są na osadzenia i porównywane z przewidywanym. Wygrywa najbliższe. W wyszukiwaniu tekst wideo zapytanie jest kodowane, a filmy szeregowane według podobieństwa. W VQA wszystkie odpowiedzi są osadzane i wybierana jest ta, która znajduje się najbliższa. Oceniono to na podstawie szerokiego zestawu testów porównawczych. Model bazowy z 3 miliardy 200 parametrów pokonuje średnio CLIP, SigLab 2 i koder percepcyjny. Niektóre z tych modeli widziały nawet 86 miliardów próbek. Po dostrojeniu SFT model VL-JEPA osiąga jeszcze lepsze rezultaty. Jako model ogólny zbliża się on do specjalizowanym systemom dostrojanym pod konkretne dane. W wizualnym odpowiadaniu na pytania wyniki są szczególnie wymowne. Testowano rozumowanie kompozycyjne, złożone liczenie i wykrywanie halucynacji. VL-JEPA dorównia modelom InstructBLIP czy Qwen2-VL, które często mają znacznie większą strukturę. Nie wygrywa wszędzie, ale fakt bycia konkurencyjnego jest kluczowy, bo to nie jest klasyczny VLM. Odpowiada na pytania poprzez porównywanie znaczeń, a nie generowanie dowolnego tekstu. Przeprowadzono też eksperyment z modelowaniem świata. Pokazano obraz początkowy i końcowy, a model wybierał akcje z czterech filmów. To bliższe rozumieniu fizycznej przyczynowości niż generowanie języka. VL-JEPA SFT osiąga 65,7% dokładności, wyznaczając nowy standard. Pokonuje większe modele, a nawet GPT 4.0, Claude 3.5 czy Gemini 4 bazują na tekście. Sugeruje to, że przewidywanie semantyki może być lepsze niż opisywanie świata słowami i ich analiza. Przeanalizowano też jakość samych osadzeń tekstowych. Sprawdzono, czy Coder Y wykrywa subtelne zmiany semantyczne, jak zamienione atrybuty. Coder Y VL-JEPA pokonuje CLIP i SigLab 2, co wskazuje na lepiej uporządkowaną przestrzeń semantyczną. Na koniec poddano system testom pod ablacją. Bez etapu przedszkolenia wyniki gwałtownie spadają, zwłaszcza w klasyfikacji. Zamrożenie Codera Y psuje tacenie, zwłaszcza z oporskim celum osłabiają proces uczenia. Większe predyktory pomagają, szczególnie w przypadku zadań VQA. Kodery tekstowe dopasowane wizualnie stałe poprawiają wyszukiwanie i klasyfikację. Wzór jest spójny. Wzmocnienie elementów wspierających naukę semantyki poprawia model, a ich brak jego pogarsza. Takiego zachowania oczekuje się od systemu, który ma być skalowalny. VL-JEPA nie aspiruje do zastąpienia modeli językowych we wszystkim. Złożone rozumowanie czy planowanie wciąż lepiej wychodzą systemom opartym na tokenach, ale w problemach percepcyjnych, szczególnie przy wideo i czasie rzeczywistym, to podejście pasuje idealnie. Przenosi ono punkt ciężkości z języka na same znaczenie. Słowa stają się opcją wyjściową, a nie rdzeń mechanizmu inteligencji. Ta zmiana sprawia, że ten projekt to coś więcej niż tylko kolejna iteracja modelu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.